Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla was odcinek o czołgu, o którym za bardzo się nie mówi. Jakoś nigdy nie słyszałem, żeby ktoś go jakoś specjalnie zachwalał albo w ogóle o nim mm, robił jakieś filmy. Mało, generalnie mało, mało się o nim mówi w ogóle. Jest to oczywiście brytyjski czołg ciężki drzewkowy ósmego poziomu Caernarvon, czyli taki biedniejszy A X, który jest przegenialnym pojazdem. Jest to według mnie najlepszy drzewkowy ósmy tier, to znaczy jest według mnie nawet lepszy od Emila w sumie. Na randomy albo na równi z Emilem, no może nie powiem, że jest lepszy, bo Emil rzeczywiście również wymiata, natomiast mniej więcej na tym samym poziomie co Emil i to jest bardzo, bardzo potężna maszynka. Już mówię dlaczego. Mamy tutaj dosyć słabą prędkość, trzydzieści pięć maksymalnej na godzinę, to jest dosyć wolny pojazd, jest on też duży, więc będzie łatwo w niego trafić. Także ten model pancerza też jakoś specjalnie nie zachwyca, dolna płyta oczywiście wchodzi, górna odbija, natomiast czołgi z lepszą penetracją bądź z lepszą pozycją, jakieś wyższe, będą raczej przebijać was po górnej płycie również. Co jest tutaj fajne, to obrót pojazdu, on tutaj macie na ekranie wartość obrotu, ja oczywiście nie pamiętam, <laughs> nie znam jej na pamięć, natomiast ten czołg się bardzo przyjemnie obraca i to też jest fajne, to nie jest tak jak w jakichś wolnych takich też czołgach, które się wolno obracają, ten czołg akurat pod względem obrotu jest dosyć żwawy. Mamy tutaj armatę kalibru bodajże osiemdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt milimetrów. Coś koło tego, w każdym razie Alfa sto dziewięćdziesiąt, mało klasyczne brytyjskie szybkostrzelne działo, cztery i pół sekundy przeładowania z adrenalinką trzy i osiem, fajny D P M pod rzędu dwa i pół tysiąca bodajże, bądź trochę więcej nawet, to jest taka biedniejsza wersja A X-a. Jeżeli chodzi o pancerz wieży, mamy całkiem fajnie pancerną tą wieżę, tutaj jarzmo pancerne, policzki raczej dingają, mamy garnek, w który wchodzi i jest dach, brytyjski daszek, który niestety łyka pociski, jeżeli jesteś, jesteście na płaskiej pozycji. To znaczy, jeżeli gracie na hulldown i gracie na depresję działa i używacie jej, to wtedy ten dach będzie nie do przebicia, natomiast na płasko niestety z golda albo nawet czasami i bez można się w ten daszek przebić i to jest naprawdę bardzo frustrujące. Jakby wcześniej miałem jeszcze lepszą opinię na temat tego pojazdu, ale miałem taką grę, gdzie po prostu wjechałem na pozycję i nawet się nie mogłem z niej cofnąć, a wszystkie strzały dostawałem właśnie w ten dach, praktycznie nic się nie dyngało, co było mega irytujące. Tak jak widzicie, działko całkiem nieźle trafia, ono jest dosyć celne. Oczywiście trzeba skupić, żeby strzelać po punktach, ale ono bardzo ładnie trafia, tak jak widzieliście, strzeli, strzały w ten garnek tej fałeczki. Mm, tutaj wszystko pięknie wchodziło. Tutaj akurat strzał źle pomierzony, penetracja jest ok. Na podstawce macie chyba około dwieście dwadzieścia pięć, więc dużo jest tej penetracji na podstawie. Na goldzie nie aż tak bardzo, chyba tam dwieście sześćdziesiąt. Yy, natomiast penetracji jak najbardziej wystarcza. Jeżeli chcecie, chcielibyście czołg do grania na turnieje inny niż Emil drzewkowy, to to jest jeden z tych czołgów. Generalnie y, gracze profesjonalni, którzy nie mają Caernarvona Action X, który jest po prostu jego lepszą wersją, ponieważ ma lepszy pancerz wieży i to jedyne, czym ten A X się tak na dobrą sprawę różni, y, używają właśnie y, czasami zwykłego Caernarvona, on też się dobrze sprawdza, no poza tym właśnie, że Pancerz wieży jest tutaj nieco, nieco gorszy i na to trzeba uważać. Natomiast garnek wydaje mi się, że jest mniejszy i ciężej jest się w niego wstrzelić niż u A X-a, ale to może jest tylko takie moje wrażenie. Także polecałbym wbić ten pojazd. Oczywiście F V dwieście piętnaście B teraz dostał nerfa, natomiast polecałbym po prostu sobie wbić nawet do tej ósemki, niekoniecznie do dyszki i tym pojazdem sobie pograć. Yy, tak jak jeżeli chcielibyście więcej zobaczyć bitewek na tym czołgu moich, to zapraszam do obejrzenia bitewek z jeden na jeden z turnieju Silence Cup, które są też na moim kanale, linki będą w opisie. No tutaj właśnie tak jak widzimy bitewka, na razie trzy tysiące sześćset uszkodzeń na moim koncie i farmimy sobie tego awka. Tutaj popełniłem małą gafę, bo mogłem sobie zrobić więcej damage'u, gdybym wcześniej ruszył i go sobie zasłonił od sojuszników, to zrobiłbym może tą pestkę więcej. Tutaj bardzo mało zabrakło do tarana, ale cztery tysiące dwieście dwadzieścia pięć uszkodzeń na moim koncie, trzy fragi i tutaj będzie odznaka mistrzowska, także pojazd naprawdę bardzo fajny, godny polecenia. Także jeżeli nie, nie chcielibyście kupować A X-a, a mieć właśnie jakąś fajną alternatywę na turnieje, to Caernarvon jak najbardziej do wbicia, bardzo, bardzo dobry pojazd. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie, żeby wasza powtórka znalazła się na moim kanale, to wyślijcie mi ją na maila, który jest w opisie, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.